Aleksander Gurgul wracający dzisiaj do składu Podlesianki. No dzisiaj wyraźnie zadowolony, bo Podlesianka wygrywa. No jesteśmy mistrzem jesieni. Jak to smakuje?
Smakuje to bardzo dobrze. Wszyscy się cieszymy, że jesteśmy na pierwszym miejscu i że wygrywamy większość spotkań.
No mega ciężka robota przez Was wykonana w tej rundzie jesiennej. Dużo pracy, drużyna przebudowana, ale wszystko widać robione z głową.
No myślę, że na pewno drużyna pozmieniana, bo dużo młodzieży przyszło z Tychów i z innych drużyn, ale myślę, że takie fundamenty pozostały z tamtego sezonu i to nam daje właśnie przewagę.
Jeżeli chodzi o Twoje zdrowie, no jesteś już w 100% gotowy, czy jeszcze coś tam doskwiera?
Jeszcze lekko doskwiera kostka. Dzisiaj właśnie wystąpiłem z lekką jeszcze kontuzją, ale cieszę się, że mogłem w ten sposób pomóc drużynie i że wygraliśmy mecz.
No ale to też pokaz charakteru z Twojej strony. No nie chciałeś kolegów zostawiać w potrzebie, kontuzja Maxa Śliwińskiego, no i wskoczyłeś bez zawahania.
No taka moja robota, że jak mogę jakoś pomóc, no to trzeba zrobić wszystko, żeby wystąpić i zagrać jak najlepszy futbol.
To jakie dzisiaj świętowanie, Olek, jeżeli chodzi o to mistrzostwo jesieni?
Nie wiem, mogę wiele wymieniać, ale moi rodzice będą oglądali, także można wypikać.
Okej. To na żywo leci, tak? Dobra. Rodzice pozdrawiają, dzięki. <laughs> Dzięki.